Hejka wszystkie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i jak widzieliście, jest trochę takie zmienione tło. I dzisiaj, słuchajcie, zaraz szkoła, prosiliście mnie, bym nagrała haul i jest to połowa rzeczy, których, które potrzebuję do szkoły, bo wcześniejszą połowę mam z tamtych rok, tamtych lat, więc bez przedłużania zaczynamy!
Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się.
Byłam w dwóch sklepach i kupiłam dość sporo rzeczy. Kupiłam właśnie wszystko w Biedronce.
Tylko Biedronka nie ma ogonka.
Więc dobra, zaczynamy. Ja to może podzielę na te dwa etapy, gdy byłam e, dwa razy w Biedronce. Więc pierwszą rzeczą jest to kosz na śmieci i jest on przesłodki. Zawsze chciałam właśnie mieć kosz na śmieci. I on bardzo mało kosztował, bo jakieś siedemnaście złotych. No i mam w środku dwa zeszyty świnki Pepi. Świn, e, dwa zeszyty świnki Pepy, ponieważ bardzo lubię Pepę. Teraz w ogóle jest na nią fan. Nie wiem, o co chodzi, że nagle na świnkę Pepę jest fan, no ale bardzo mi się spodobała ta, te zeszyty i będę miała ją do W O S-u i do E D B, jeśli w ogóle będziemy potrzebować zeszytów. Tak jak każda osoba chyba kocha, kocha korektory, a korektory się bardzo szybko y, zużywają, więc mam korektory. Naklejki, które muszę jeszcze dokupić, ponieważ to jest za mało jak na mnie. Długopis i musiałam go kupić, ponieważ jest z leniwcem, więc no słuchajcie, no musiałam go kupić. Oraz klej. Ołówki. Ołówków jest strasznie dużo, więc będę miała nawet na za rok. Długopisy z Bika. Z tych większych rzeczy są to dwa takie bloki techniczne. Nie chciałam pokazywać, bo jest to strasznie duże, ale mam dwa takie wielkie pudełka brystoli, ponieważ zawsze brystole się przydają i jeśli jesteś, nie wiem, dopiero dochodzisz do szkoły, coś w tym stylu, na pewno w siódmej klasie się na pewno przydadzą brystole, w ósmej wydaje mi się, że też, ponieważ często są jakieś prezentacje. Jeśli chodzi o kalendarz, to w tym roku będę miała taki zwykły, który wygrałam na konkursie yy, yy, przebierańców. Dobra, i teraz kolejna część haulu. Kolejne korektory, nożyczki, ponieważ zawsze Róża mi zabiera i potem szukam nożyczek. Kolejne długopisy, te są naprawdę bardzo dobrej jakości, bo tak samo z Kajeta. I zakreślacze, karteczki samoprzylepne, zawsze się przydają naprawdę. Dobra, to teraz czas na zeszyty. Ogólnie postanowiłam sobie, że mam zeszyty, tylko wiecie, one są takie: hej ty, tak ty, jesteś niesamowita, albo słodka po mamusi. Wiecie, dużo się damy przy tych książkach i przy tych zeszytach. I jednak jeśli jest jakiś ładny zeszyt, to chcę od razu się uczyć, chcę go ładnie prowadzić, więc yy, pokażę Wam moje zeszyty. Dwa z takiej serii, takiej przesłodziutkiej. To jest najlepszy zeszyt, jaki znalazłam, jak widzieliście. Jednak go kupiłam, ale nie wiem kompletnie, do czego będzie mi on <laughs> służył. Kolejna jest to z Oxforda i słuchajcie, jeśli chcecie kupować zeszyty z Oxforda, to w Biedronce kosztują one cztery złote. I słuchajcie, zeszyt, który po prostu zakochałam się, a akurat był jedyny w sklepie. Miała go do matematyki, więc aż nawet go nie chcę używać, ale jest prześliczny. Pokażę Wam teraz jeszcze Co mam w ogóle w szafce, bo tego jest strasznie dużo, a to jest wszystko z tamtego roku. Nie wiem, nie będziemy mieć w tym roku plastyki ani nic w stylu, więc nie wiem, do czego ja to użyję, ale Was zapraszam. Z tyłu są te wszystkie zeszyty, o których Wam mówiłam. I jak widzicie, one nie wyglądają jakoś tak super, no właśnie. Tutaj mam zeszyty z tamtego roku, więc widzicie, też nie wyglądają jakoś super. Pastele, tu w ogóle mam jeszcze węgiel do malowania z nie wiem której klasy. To jest ten y, ścieralny. Tu mam różne teczki i kolorowe te teczki kolorowe, y, papiery. Tu mam różne takie wycinanki, jak widzicie, śliczne papiery kolorowe, więc w sumie jest tego bardziej na plastykę. Nie wiem, czy to jeszcze użyję, ale właśnie jak to się prezentuje. Słuchajcie, jeszcze zapomniałam wspomnieć o bidonie i jest to w ogóle promocja życia.
Promocja życia.
A wiecie, że teraz jest to, że no nie można zbytnio używać tego plastiku, próbujemy jakoś y, pomóc naszemu środowiskowi, środowiskowi. Więc taka butelka, taki bidon, i to jest na zero przecinek osiem litra, więc jest to taki bardzo dobry jakby wymiar. Taki bidon kosztuje jakieś siedem złotych w Decathlonie. I tak mam nadzieję, że ten haul Wam jakoś pomógł, że stwierdziliście może, że może jeszcze dokupicie sobie jakieś rzeczy, bo Wam brakuje. Pomogłam Wam jakoś i do zobaczenia w tym odcinku. Kocham Was, pa pa!